Indywidualny plan treningowy, jak sama nazwa wskazuje, to jest plan treningowy rozpisywany w taki sposób, aby spełniał Twoje oczekiwania i był dostosowany do Twoich możliwości, Twojego stażu, Twojego celu i Twojego sprzętu. Bo tak również rozpisuję plany treningowe dla ludzi, którzy ćwiczą w domu. To działa w ten sposób, że kupujesz plan treningowy i następnie zostaniesz poproszony o wypełnienie kwestionariusza. Na podstawie tego kwestionariusza będę w stanie rozpisać Ci taki plan treningowy, który będzie po prostu idealny dla Twojego celu. Dlatego piszesz tam, jak długo trenujesz, jaki masz cel, ile razy w tygodniu chciałbyś trenować. No i ja tutaj taki plan treningowy Ci rozpiszę. W planie treningowym będziesz mieć rozgrzewkę, będziesz mieć zestaw ćwiczeń z wszystkimi informacjami, ile powtórzeń, ile serii, jakie tempo, ile powtórzeń do upadku i tak dalej. Masz przykładowy filmik z rozgrzewką. Jeśli będziesz chciał, to oczywiście mogę też dać Ci dodatkowe rzeczy, na przykład ćwiczenia rozciągające, ćwiczenia z gumami, to co będzie Ci potrzebne do realizacji Twojego planu. Na koniec jest rozpisany deload, czyli roztrenowanie. Taki plan treningowy jest rozpisywany na kilka tygodni i tutaj wszystko jest indywidualnie dopasowane do Twojego celu i Twojego stażu. Także zapraszam, wrzucaj produkt do koszyka i działamy razem nad Twoją sylwetką.